W trzecią niedzielę Wielkiego Postu Pan Jezus daje nam bardzo ważne słowo. Wsłuchajmy się uważnie w jego treść.
Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus przybył do Jerozolimy. W świątyni zastał siedzących za stołami bankierów oraz tych, którzy sprzedawali woły, baranki i gołębie. Wówczas sporządziwszy sobie bicz ze sznurów, powypędzał wszystkich ze świątyni, także baranki i woły, porozrzucał monety bankierów, a stoły powywracał. Do tych zaś, którzy sprzedawali gołębie, rzekł: zabierzcie to stąd i z domu mego ojca nie róbcie targowiska. Uczniowie jego przypomnieli sobie, że napisano: gorliwość o dom twój pochłonie mnie. W odpowiedzi zaś na to Żydzi rzekli do niego: jakim znakiem wykażesz się wobec nas, skoro takie rzeczy czynisz? Jezus dał im taką odpowiedź: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nowo. Powiedzieli do niego Żydzi: 46 lat budowano tę świątynię, a ty ją wzniesiesz w przeciągu 3 dni? On zaś mówił o świątyni swego ciała. Gdy zmartwychwstał, przypomnieli sobie uczniowie jego, że to powiedział, i uwierzyli pismu i słowu, które wyrzekł Jezus. Kiedy zaś przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, w dniu świątecznym, wielu uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił. Jezus natomiast nie zawierzał im samego siebie, bo wszystkich znał i nie potrzebował niczyjego świadectwa o człowieku. Sam bowiem wiedział, co jest w człowieku.
Zanim skomentuję tę Ewangelię, najpierw kilka ważnych informacji historycznych. Proszę, posłuchajcie.
Położona na górze Syjon świątynia jerozolimska była najświętszym miejscem dla Żydów, jednym z najwspanialszych sanktuariów wszechczasów. Jej budowę rozpoczął Herod Wielki około 20 roku przed Chrystusem. Pracę zakończono dopiero w 64 roku po Chrystusie. 6 lat później, w roku 70, została zburzona przez Rzymian i już nigdy jej nie odbudowano. Za czasów Jezusa świątynia więc była jeszcze nieukończona, ale jaśniała już wielkim majestatem. Jej zewnętrzną częścią był dziedziniec pogan, wielki plac otoczony portykami. Nazwa wzięła się stąd, że mieli tam wstęp nie tylko Żydzi. Również poganie mogli podziwiać potęgę Boga Izraela. Do przybytku mogli jednak wejść tylko wyznawcy judaizmu, a do głębszej części tylko kapłani składający ofiarę. Stąd nazwa dziedziniec kapłanów. Do świętego świętych wchodził tylko arcykapłan i to raz do roku. Scena wypędzenia przekupniów ze świątyni miała miejsce na dziedzińcu pogan. To właśnie tam gromadzili się w czasie świąt żydowskich sprzedawcy baranów, wołów, gołębi. Pobożni ludzie chcieli złożyć w ofierze przepisane przez prawo zwierzęta, które nie posiadały skazy. Dlatego sprzedawcy na placu świątynnym bez skrupułów niezwykle podnosili ceny tych zwierząt. Również bankierzy wymieniający pieniądze pielgrzymów przybyłych z dalekich stron zawyżali kursy, bo w świątyni nie przyjmowano obcych monet posiadających podobiznę władcy.
Pod płaszczykiem pobożności za zgodą władz religijnych świątynia, dom Boży i dom modlitwy zamieniła się w targowisko i jaskinię zbójców.
Proceder wyzysku pobożnych pielgrzymów w imię Boga był czymś naprawdę obrzydliwym, więc to bardzo tłumaczy gniew Jezusa. Tym bardziej, że świątynia miała być domem modlitwy dla wszystkich narodów, a w tym kształcie mogła być raczej zgorszeniem pogan i tych, którzy mają słabą wiarę. Warto jednak na oczyszczenie świątyni spojrzeć w sposób symboliczny. Święty Jan mówi nam, że ciało Jezusa jest świątynią Bożą. Ta świątynia została zniszczona przez krzyż, ale odbudowana w przeciągu 3 dni. Święty Paweł natomiast sugeruje, żebyśmy myśleli o Kościele jako o ciele Chrystusa. Jeżeli tak, to Kościół właśnie jest tą świątynią Boga, która przypomina światu o obecności Bożej w świecie. Ale o ile możemy powiedzieć z całą pewnością, że w Kościele jest obecny Bóg mocą Ducha Świętego, jest obecny w mocy głoszonego Słowa, w czynach miłości i miłosierdzia uczniów Chrystusa, to jednak Kościół ma także niestety swój dziedziniec pogan, czyli tą część bardzo ludzką, która raczej nie zachęca do wiary ludzi niewierzących. Część tą, która jest jednak często bardzo przepełniona grzechem i wszelkiego rodzaju nieprawościami. Ale co możemy robić my, ludzie wierzący, żeby tę Bożą świątynię oczyszczać, skoro kochamy Kościół? Chcemy, żeby on był czysty, chcemy, żeby jaśniał mocą Ducha Świętego. Przede wszystkim musimy robić to samo, co Jezus, czyli nie milczeć, gdy widzimy zło, a jednocześnie przyzywać Jego obecności. To Jezus oczyścił świątynię jerozolimską, a więc i On może oczyścić Kościół. Modlitwa, post, nasze osobiste nawrócenie, to jest teraz potrzebne. I tu otwiera się jeszcze jedna przestrzeń możliwej interpretacji tego oczyszczenia świątyni przez Jezusa. Otóż święty Paweł mówi: czy nie wiecie, żeście świątynią Boga i że Duch Boży mieszka w was? Świątynia Boga jest święta i wy nią jesteście. I o tym bardzo rzadko się mówi, ale każdy człowiek wierzący w Chrystusa, ochrzczony w Jego imię, jest świątynią Ducha Świętego, jest sanktuarium Bożym. Czy patrzysz w ten sposób na siebie i na swoje ciało? Pan Bóg jest obecny w sanktuarium Twojego serca, ale jednocześnie Ty także i ja również mamy swój dziedziniec pogan, czyli tą przestrzeń naszego człowieczeństwa, w której po prostu jesteśmy słabi, w której ulegamy grzechowi, w której raczej panuje chaos, zniszczenie i wcale w ten sposób nie świadczymy o tym, że jesteśmy uczniami Jezusa. Co mamy zrobić z tym naszym dziedzińcem pogan? No właśnie to samo, co się stało 2000 lat temu. Otworzyć ten dziedziniec dla Jezusa. Niech On tam wejdzie, niech On mocą i ogniem Ducha Świętego wypali i uporządkuje wszystko. Tego bardzo potrzebujemy. Twoim dziedzińcem pogan może być na przykład relacja z drugim człowiekiem, może brak przebaczenia. Tym twoim dziedzińcem pogan może być walka o czystość albo o dobre wykorzystywanie swojego czasu, walka z lenistwem i złymi przywiązaniami.
Wprowadź Jezusa w ten dziedziniec, poproś, żeby On tam przyszedł z mocą Ducha i oczyścił to, co nie licuje z godnością ucznia Jezusa i dziecka Bożego. Jesteś Bożą świątynią, a więc poproś Pana Boga o jej oczyszczenie. I na ten czas naszego osobistego nawracania i oczyszczania się niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Trwajmy w Jezusie.